Dzień dobry wszystkim. Otwieram 30. sesję Rady Gminy Zawady. Witam panie i panów radnych, panie i panów sołtysów, a zwłaszcza nowo wybranych panią sołtys Łasi, panią Ewę i pana Witolda Stargoń-Wit. I tutaj witam pana wójta Krzysztofa. No, pokażcie się. O, do góry. O. Witam pana wójta Krzysztofa, pana sekretarza Tomasza i panią skarbnik. Księgową, no, jak tam pani uważa, skarbnik na razie. Dobrze, to przechodzimy i pracowników Urzędu Gminy też serdecznie witam. Przechodzimy do punktu drugiego. Przyjęcie porządku obrad 30. sesji Rady Gminy Zawady. Będziemy głosować, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Zaraz. Głosowało 14 radnych, jeden radny jest nieobecny, wszyscy są za, więc porządek został przyjęty. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z 29. sesji obrad Rady Gminy Zawady. Też będziemy głosować. Kto jest za przyjęciem protokołu, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Głosowało 14 radnych, wszyscy są za. Punkt czwarty. Sprawozdanie wójta gminy z realizacji uchwał podjętych na 29. sesji Rady Gminy Zawady. I bym prosił pana wójta.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, szanowna Rado, szanowni sołtysi. Na ostatniej sesji Rada Gminy Zawady podjęła następujące uchwały. Uchwała nr 29/198/2023 w sprawie niewyrażenia zgody na wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego Gminy Zawady na 2024 rok. Uchwała została przekazana Regionalnej Izbie Obrachunkowej w Białymstoku. Następna uchwała nr 29/199/2023 w sprawie przejęcia przez gminę Zawady zadania zarządzania publiczną drogą powiatową. To ten kawałek tam, co do Grabowa Nowego. Musieliśmy przejąć, żeby asfalt był połączony z drogą powiatową. Tylko były te dwie uchwały, to ja tylko powiem tak pokrótce, że jeszcze jest robiony projekt na plebanki. Jest sołtys Plebank? Nie widzę, nie ma. A jest, jest. To jest projekt. <clears throat> Jest droga projektowana w miejscowości Krzewo Plebanianki od ósemki do tutaj przez wieś i tutaj do tej drogi powiatowej. Także w tym roku może w tym roku będzie zrealizowany, położymy tam asfalt. No dołożymy do projektu Zawady Kolonia Łopuchowo. We wrześniu może będzie zaczęty projekt Konopki, Klimki, Cibory, Witki, bo tam droga nie idzie w pasie drogowym, tylko po gruntach prywatnych, a żeby jakieś dofinansowanie dostać, no to droga niestety musi iść przez no tam, gdzie idzie droga, nie przez grunty prywatne. I także no, zaczęto budowę drogi do Grabowa z Chlebotk. Myślę, że na dniach już też zaczniemy robić drogę Stare Chlebiotki, Krytuły. No i to by było wszystko. Dziękuję.
Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Zawady na rok 2023. Bym prosił panią Justynkę.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo Sołtysi oraz wszyscy zgromadzeni goście. Zmiany zostały wprowadzone w związku z prawidłową realizacją budżetu i dotyczą zwiększenia pomocy finansowej powiatowi białostockiemu odnośnie przebudowy z rozbudową drogi powiatowej nr 1977B na odcinku Cibory Gałeckie Nowe Grabowo. Kwota dotacji celowej wynosi 23 985 zł oraz w sprawie udzielenia pomocy finansowej na realizację zadania inwestycyjnego pod nazwą Opracowanie dokumentacji projektowej na przebudowę z rozbudową drogi powiatowej nr 1377B na odcinku Łopuchowo-Zawady. Kwota dotacji 33 857 zł. Całkowita kwota dotacji celowej powiatowi białostockiemu wynosi 57 842 zł. Wprowadzono dotację dla Koła Gospodyń Wiejskich w rozdziale 750/95, paragraf 28/30 na kwotę 2000 zł. Wprowadzono środki dla Policji w rozdziale 70 754/03 w paragrafie 20/30 w kwocie 10 tysięcy złotych. Uzupełniono wydatki bieżące m.in. na remont dachu w świetlicy w miejscowości Targonie Wielkie w rozdziale 921/09 w paragrafie 4.2.10 w kwocie 50 tysięcy złotych. Wprowadzono dotację dla Związku Gmin Wiejskich Województwa Podlaskiego w kwocie 2,5 tysiąca złotych przeznaczone na zakup autobusu. Zweryfikowano załącznik dotyczący dochodów gminy. Wprowadzono dochody nieujęte w planie na 2023 rok. W związku z powyższym wprowadzono wprowadzonymi zmianami dotyczącymi udzielonych dotacji. Zmianie uległ załącznik zestawienie planowanych kwot dotacji udzielonych w budżecie gminy na 2023 rok. Dziękuję.
Są jakieś pytania, panowie radni?
Tak.
Tak.
Ty to będzie Paweł oddzielne te głosowanie.
Przebudowa z rozbudową drogi powiatowej, tak. Imienna będzie uchwała, tylko po prostu przedstawiłam, że zostały wprowadzone w budżecie te środki.
No to będzie uchwała dodatkowa, no. No i wiesz, projekt będzie, potem w razie coś, jakaś będzie dotacja, składanie, no to...
To nie jest nie po tym tam przez las.
Nie, nie.
Z Grabowa
Do Cibor tam. No.
Teraz się robi od Grabowa do Inaczej się nie da.
Przez las tutaj, no. No.
I przez wioskę później, przez Stare Grabowo.
Ale to będzie oddzielna uchwała.
Imienna.
No. Jak nie ma więcej pytań, to panowie i panie radni przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Proszę głosować. Głosowało 14 radnych, wszyscy są za. Dziękuję bardzo panowie radni za to, że przegłosowaliśmy nasze projekty. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi białostockiemu na realizację inwestycji drogowej. Zadania przebudowa z rozbudową drogi powiatowej nr 1977B na odcinku Cibory Gałeckie Nowe Grabowo. To o tym właśnie rozmawialiśmy. To będzie ta uchwała teraz. No. Nowe Grabowo.
On na kolonii mieszka. On na kolonii mieszka.
Do istniejącego asfaltu.
No.
Czyli przez Grabowo stare.
No.
Nie, bo na niektórych mapach jest odwrotnie Grabowo.
A, no to wiesz, może inaczej zapisane są. No.
Prawidłowa nazwa to Nowe Grabowo i Stare Grabowo.
No, ale są zamienione na mapach, to może być mylone.
To napiszę projekt pewnie dobrze. No. Nowy. No. Dobrze, to przechodzimy do głosowania. Panie i panowie radni, kto jest za podjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Głosowało 14 radnych, wszyscy są za, więc uchwała została podjęta. Teraz punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej Związkowi Gmin Wiejskich Województwa A jeszcze siódmy, ojej, przeminęliśmy, za szybko chcieliśmy. Siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi białostockiemu na realizację zadania inwestycyjnego na podstawie opracowania dokumentacji projektowej na przebudowę z rozbudową drogi powiatowej nr 1377B na odcinku Łopuchowo-Zawady. To ten kawałek będzie od szosy do mostku tam. To pan sekretarz może więcej powie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Sołtysi, 16 lutego na sesji Rada Gminy podejmowała uchwałę o udzieleniu pomocy finansowej powiatowi białostockiemu na opracowanie tej dokumentacji z kwotą tam prawie 22 tysięcy złotych. 20 kwietnia wpłynęło do urzędu pismo z Powiatowego Zarządu Dróg informujące, że w trakcie opracowywania dokumentacji okazało się, że do przebudowy jest linia energetyczna i do przebudowy są jakieś kable telekomunikacyjne. Te sieci nie były przewidziane w pierwotnej umowie z projektantami i projektanci wycenili te projekty odpowiednio sieci elektryczne na 15 990, a sieci telekomunikacyjne na 7380. I w związku z tym na dzisiejszej sesji proponujemy, aby uchylić tą uchwałę z lutego i podjąć uchwałę, która będzie obejmowała pełną kwotę dotacji na opracowanie tej dokumentacji w wysokości 33 857 zł. Uważam, że jest to sprawa bardzo ważna i absolutnie nie dlatego, że dwa razy dziennie tą drogą jeżdżę, tylko po prostu jak jest opracowana dokumentacja i zdarza i zajdzie okazja, żeby złożyć do jakiegoś funduszu o dofinansowanie, to jak jest dokumentacja, to można składać. Jak nie ma dokumentacji, to pomimo tego, że umiemy pisać wnioski, ale no, z sufitu cyferek pisać nie można, bo można mieć prokuratora na głowie. Także bardzo bym prosił o podjęcie tej uchwały.
Są jakieś pytania do tego punktu? Jak nie ma żadnych pytań do tego punktu, przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Proszę głosować.
Głosowało 14 radnych, wszyscy są za, więc uchwała została podjęta. No teraz będzie ten punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej Związkowi Gmin Wiejskich Województwa Podlaskiego z przeznaczeniem na zakup autobusu. I to może pan sekretarz. To może pan sekretarz powie ze dwa słowa.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Sołtysi, Związek Gmin Wiejskich Województwa Podlaskiego na swoim posiedzeniu wystąpił z inicjatywą, aby gminy członkowskie zrobiły składkę po 2,5 tysiąca złotych i aby kupić autobus na rzecz Podolskiej Agencji Rozwoju Regionalnego w Winnicy na Ukrainie. Podczas obrad, ja tam nie byłem, pan wójt był, ale członkowie uznali, że jest to na tyle niewielki wydatek z budżetu gminy, a zważając na to, co się dzieje na Ukrainie, potrzebny, że stąd taka propozycja, żebyście państwo radni przegłosowali projekt uchwały i aby te 2,5 tysiąca przekazać. Także jak są jeszcze jakieś pytania, to proszę.
Są jakieś pytania? Jak nie ma pytań, to przechodzimy do głosowania. No to może porozmawiamy, nie?
No nie, no słuchajcie, to swoim jest swoje koło gospodyń wiejskich i dzieciom do szkoły coś za te pieniądze kupić, a nie dawać pieniądze komuś. Ja mam takie zdanie.
No to chodzi o Ukrainę, no to tam się dzieje.
No,
To jest 2,5 tysiąca. No to głosuj.
Będziemy głosować, no. Jak to uważa ze swoim sumieniem. Głosowało 14 radnych, za 4, 7 przeciw, 3 się wstrzymało, więc uchwała nie została podjęta. Punkt 9. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt z terenu gminy Zawady na 2023 rok. Kto tym się zajmuje?
Dobrze, no będziemy głosować tę uchwałę od razu, czy... No bo tu nie ma tu pani Sandry, to o tych psach bezdomnych nie będziemy chyba rozmawiać za dużo, nie? Ona przygotowała tam. I tak jest pełno. No. Kto jest za podjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał?
Wrony zlikwidować w Zawadach.
Głosowało 14 radnych, wszyscy są za. I punkt 10. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia oceny zasobów pomocy społecznej dla gminy Zawady na 2022 rok. I też każdy otrzymał dokumenty. Też przechodzimy od razu do głosowania. Panie i panowie radni, kto jest za podjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Głosowało 14 radnych, wszyscy są za, więc uchwała została podjęta. 11 punkt. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż w trybie bezprzetargowym nieruchomości gruntowej o numerze 139/1 o powierzchni 00426 ha położonej w miejscowości Cibory Gałeckie, gmina Zawady. To jest ta działka, co stoi mleczarnia. Ten pan kupił mleczarnię, a teraz chce kupić działkę. No, są jakieś pytania? Są jakieś pytania? Jak nie ma pytań, to przechodzimy do głosowania. Panie i panowie radni, kto jest za podjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Głosowało 14 radnych, wszyscy są za, więc uchwała została podjęta. Punkt 12. Podjęcie uchwały w sprawie nadania nazwy mostowi położonemu na rzece Narew w miejscowości Łaś-Toczyłowo. I prosiłbym pana wójta, żeby coś powiedział na ten temat.
Szanowna Rado, szanowni sołtysi, <clears throat> 5 lat temu powstał most na rzece Narew w miejscowości Łaś-Toczyłowo. Most się nie zawalił, solidnie zrobiony. Dużo przy tym pomógł nam minister Krzysztof Jurgiel. Rozmawiałem z nim na związku, powiedział, że byłoby bardzo mu miło, gdyby ten most został nadany jego imieniem. Także nic dodać, nic ująć. Myślę, że kurczę Rada się zgodzi, żeby taki most był nadany imieniem Krzysztofa Jurgiela. Później na pewno jakieś zrobimy spotkanie Minister mówił, że przyjedzie jeszcze raz na ten most. No i dobrze by było, żeby nadać imię na tego mostu. No, dziękuję bardzo.
Są jakieś pytania?
Jakiś postać coś jest naszym terenem, na przykład Raginis już nie dostał, nie, jak szkoła jest co innego, tak?
No właśnie, no bo tak mi się też wydaje, no ale...
Jana Pawła.
Wiecie, do takich mostów czy takich różnych rzeczy, to wiele ludzi wielu pomogło w różnych miejscach i nikt nie nazywał
Tak? Imieniem świętego Krzysztofa.
To może być świętego, można dodać.
nikogo.
Nie, słuchajcie, jakby nie było, gdyby nie on, to tam już tego drewnianego mostu też by nie było, tam nic by nie było. Także bardzo pomógł dużo, bardzo dużo pomógł.
No pomógł dużo, no.
Bo mamy pomógł, ale żeby zaraz nazywać jego imieniem, to to zostaje na zawsze, no to trzeba się zastanowić.
No zostanie on zawsze, no tak.
To znaczy proszę Państwa, tu Adam mówi, że szkoła to świętego, może świętych zostawmy w spokoju w tym gronie, a ta inicjatywa nadania właśnie imienia Krzysztofa Jurgiela wynika z tego faktu, że dofinansowanie wyniosło tam chyba 1 850 000 złotych, z czego inwestycja kosztowała 2 200 i na tamten moment bez tego dofinansowania absolutnie ten most by nie powstał. W międzyczasie stary by się zawalił i Wojewódzki Inspektor Nadzoru Budowlanego nakazałby gminie usunięcie tego rozwaliska. A to też byłyby ogromne pieniądze, żeby powyciągać te elementy z rzeki. Także myślę, że patrząc tak stricte na wymiar finansowy, jak najbardziej jestem za tym, żeby ten most miał właśnie takiego patrona. Dziękuję.
Teraz to może się wydaje takie proste, bo most już stoi, ale wtedy, no mówię, tak dużo pomógł ten nam minister Krzysztof Jurgiel, że to naprawdę teraz już nikt by nam tyle nie pomógł. Także no byłoby przykre, gdyby się dowiedział, że była uchwała i radni nie nadali jednak tego imienia. No. Także prosiłbym o przegłosowanie.
Proszę Państwa, to jako taką ciekawostkę, bo to tak szybko dzisiaj wszystko idzie, powiem Państwu, że raz w życiu, a mam lat tyle, ile mam, miałem okazję jeździć rządową limuzyną. No to właśnie wtedy, jak pojechaliśmy do ministra w sprawie dotacji na ten most, no to powozili nas rządową limuzyną po Warszawie. O tak.
To znaczy nie po Warszawie, od ministerstwa do ministerstwa. To nie, że po Warszawie. Tam trzeba było jechać i załatwiać.
Maybachem przewiozę, to moje nie wiem co tam jest.
No dobrze, panowie radni, będziemy głosować. No, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Głosowało 14 radnych, jeden był przeciw, dwóch się wstrzymało, 11 było za, więc uchwała została podjęta. Panie i panowie radni, są jakieś pytania? Sołtysi? Nie, no tam. Jakieś taką tabliczkę niedużo. Gdzieś tam pewnie miejsce. Są jakieś pytania, wnioski jakieś macie? Już dobrze.
Przydałoby się, przydałoby się.
Można, można.
Proszę, Adaś, masz telefonik.
Witam serdecznie pana wójta, radę i sołtysów radnych. Chciałem zapytać, co będzie z drogą na Hobel i na Jaz, bo czy będzie jakaś ta ścieżka rowerowa miała być Green Velo, a jakoś nie widać tego. No ale to kiedyś już był projekt. A ścieżka jest, ale żwiru nie ma. Dziury jak były od 10 czy tam kilku lat i tak.
Zawieziony destruktu na tę drogę.
No właśnie.
Przyjechały dwie wywrotki. Piachu zmieszanego z czym, panie Tomku?
Z błotem i plus jeszcze, i plus pręty jeszcze.
No ale co, tam nie idzie przejechać?
Słucham?
Tam nie można przejechać?
Można przyjechać, ale to niech pan przyjedzie i zobaczy tą drogę.
Ale to tak, chodziła równarka, no to słuchajcie.
A co ta równarka może zmienić, jak jest
Ale była rozmowa, co z równarki, jak miał być tam zawieziony destrukt w to najgorsze miejsce.
Ale gdzie? Na Jaz? Na Jaz?
na Hobel? Ja mówię o Jazie, bo ja też na Jaz i tam jeździ.
No słuchajcie, przyjechało dwie wywrotki, ale te wywrotki się zakopały, no i jakaś afera wybuchła, że to zły materiał jest, a teraz się okazuje, że to dobrze jest.
Tomek był, widział co to i co.
Ale teraz dobrze chyba jest.
Jacek był, widział co to za Grzesiek widział.
Tak.
A to co, to był materiał, Grzesiek? No ludzie.
No ale chyba teraz dobrze jest.
No, jaki to jest materiał?
Rozgarnięte.
Nie, rozgarnięte, no.
Jak się na wywrotkę sypie 3 kwadronki piachu i kwadronki gruzu skruszonego, no to ruszyło jest, no. I szare to się zrobi, No kurwa, człowieku.
Trzeba jakiegoś żwiru będzie dodać.
No to się...
Ale to trzeba całą drogę zrobić, bo nie, że kawałkiem.
Rowów tu wrzucić, zaraz tam się wybije.
Bo to trzeba strękowa góra, Rudniki, to trzeba...
Słuchajcie, no ale takich dróg dużo jest, naprawdę.
Ja wiem, ale to od kilku lat.
Tam na Hobel to można by było trochę.
To już od kilku lat, to nie, że dzisiaj. To już jest kilka lat wspominanych. I tam jest duży ruch teraz.
No to kilka lat, no ale te kilka lat, słuchajcie, no to patrzcie, asfalty robimy, no, przez kilka lat.
Ale ja wiem, asfalty, ale tutaj rowerzyści jeżdżą i to i z zagranicy, z różnych.
Nie ma wszędzie asfaltu, no to trzeba chyba i takie drogi poprawić.
No.
Tym bardziej tak, fundusz sołecki zabrania.
A właśnie, jeszcze chciałem zapytać Fundusz Sołecki, na co był przeznaczony, na co jest przeznaczony.
Słuchajcie, do Funduszu Sołeckiego to jest 30% dofinansowania, a do asfaltów 90%. No to co by sołtys wybrał? Asfalt czy Fundusz Sołecki? A wszystko, a nie ma tak, że wszystko, no. A Fundusz Sołecki?
Ja rozumiem, ale... No ale to na ostatniej sesji nie było sołtysów, gdzie, na co ten przeznaczony i co tam nie wiadomo dokładnie było.
No to przeznaczony, no, panie sołtysie, no słyszał pan, na drogi, no, na projekty, na asfalty.
Na drogi, no tak. No na asfalty, a ta droga już od kilku lat zapomniana została. A jeszcze no i droga na Jaz. Straż Rybacka jeździ, polskie wody, widzę busek często.
Poprawić też panowie.
Ale chodzi o równarkę, panie sołtysie.
Ale co z tej równarki?
No ale co, źle zrobiła?
Nic nie zrobiła ta równarka.
No to trzeba było do mnie dzwonić i wtedy ja bym pojechał, zobaczył. No ja też tak wszystkiego nie wiem, czy ono dobrze zrobi, czy źle, no.
W ogóle to bez sensu w ogóle ta równarka była, bo już...
Ale to trzeba powiedzieć, panie wójcie, bez sensu, proszę przyjechać, zobaczyć. A skąd ja mogę wiedzieć? Ja tego nie widzę. W Łasi tam robiliśmy, to przyjechał radny i zobaczył, interweniował, czy mało, czy za dużo żwiru, no a tu ja nic nie widzę.
Ale tutaj się nie da, no bo już nie... Jeszcze można w każdej chwili no to zrobić. I tam można jakieś dofinansowanie wystąpić do rzeki, do zapory wodnej powinien być dobry dojazd.
No raczej to chyba już to oni nie dadzą pieniędzy na drogi.
Nie wiem, ale to może gmina powinna wystąpić o jakieś dofinansowanie czy coś.
No występowałem, żeby poprawili ten rów melioracyjny i nie mają pieniędzy niestety. A
Ale co ruch, jak droga potrzebna? Tutaj jest większy ruch jak na innych drogach. Jak tu ścieżka rowerowa, to każdy widzi, kto mieszka w okolicy, ile rowerów, ile turystów przejeżdża. No. No ja tak samo do państwa Zajkowskich.
jeżeli będą jakieś pieniądze, tam jeszcze zostaną te pieniądze, to na jesieni coś tam się podwiezie, no.
Ale to trzeba konkretnie zrobić, nie wiem jak to, bo no już tyle lat i tak...
No tyle lat, no wszędzie tyle lat. No ja w Chlebiotkach też nie robię nigdzie na te łąki żadnej drogi żwirowej, no.
Ja wiem, ale no... Ale co mówimy o drogach na łąki, a co mówimy o ścieżce?
Ale jakie, no jakie na łąki drogi porobione? Na drogi do łąk? Ja mówię o łąkach, no tam też jest droga do łąk, no.
Ale tu jest wpisana jako ścieżka rowerowa, to jest i trochę inaczej, no. Tu są duż... No, a ilu wędkarzy właśnie jeździ?
Jeżeli zostaną jakieś fundusze, no to poprawimy tę drogę.
No zobaczymy. Trzymam za słowo gminy. Dziękuję za...
No. Nie zakopię się.
No, pewnie nie, teraz by pewnie się nie zakopał, ale wtedy to on słaby do kierowcy. Są jeszcze jakieś pytania, panowie radni?
Zaraz ci pokażę, co mi takiego mam.
I panie? Jak nie ma pytań, to zamykam 30. sesję Rady.